Biorę, bo tu mi słońce świeci. Chociaż akurat w sumie przeszło całkiem w drugą stronę, bo przed chwilą to mnie raziło tu. Tadam! Słuchajcie, dzisiaj czytanie na pełnię, która jest w Pannie, więc pewnie będą porządki. <laughs> Albo coś ze zdrowiem będzie. Uporządkowanie czegoś, no. Eee, słuchajcie, eee, nie ciągać co ogólnie na pełnię, no bo tak jak mówię, to po prostu to jest ewidentnie Panna, to są porządki dla mnie bez dwóch zdań. Cześć bingo. Eee, wybór macie też na tym obrazku początkowym, ale pokażę Wam trzy wybory, tak? Wybierzcie sobie kamień lub kartę. Kierujcie się oczywiście intuicją, więc to, co tam czujecie, co Was przyciąga, to brać. Proszę bardzo. Cześć Agnieszka. Pierwszy kamień, pierwsza karta. Karta albo kamień, nie musi być, że oba Was przyciągają, jedno, tak? W ogóle sobie zdałam sprawę, słuchajcie, że nie mogę znaleźć mojej gwiazdki. Chyba jej nie wzięłam. Miałam taką gwiazdkę fajną. No cóż. Drugi wybór. Trzeci wybór. To jest taki kamień z kamieni, on chyba w Stanach są głównie. Taki, on jest taki, no, uzdrawiający, chociaż on mi się kojarzy z takim, to jest troszkę jak na taki, nasz taki polski bursztyn, ale on jest właśnie nie bursztyn, tylko nie mam pojęcia, jak się, nie pamiętam, jak się nazywa ten kamień, ale jest, ma fajną energię, bardzo fajną. Dobrze. Pierwszy wybór, zaczynamy. Proszę uprzejmie. Pełnia w Pannie. No i co? I mamy pannę, z której się wylewa siedem pucharów. A siedem pucharów to jest w ogóle też taka karta. Siedem pucharów. Tutaj jest ogrom możliwości, tak? Tutaj jest ten biały gołąb, który stoi po środku. I ta kobieta z tymi siecia, sieci, sieciami, sieciami, sieci, sieciami, sieciami, tak się mówi? <laughs> Która po prostu jakby mówi, ty masz tu olbrzymi wybór, tak? Ty możesz wybrać, co chcesz. Zobaczcie sobie, co wam ta karta mówi też, nie? Zobaczcie. A ja sobie sprawdzę jedną rzecz. Mhm.
To jest też w zamierzeniu, słuchajcie, ta karta, chociaż ja tutaj, przyszła mi ona jako obrazek z tej mojej ulubionej talii, ale ona nie, nie do końca mi to wibruje, ale powiem to, to i tak, bo może dla jakiejś części z Was to będzie miało znaczenie. Tu jest coś takiego, jakbyś miał za dużo wyboru i nie mógł się zdecydować też, nie? Ale bardziej obfitość. No dokładnie, widzisz, też Agnieszka, czujesz to jako obfitość. Tu jest olbrzymia obfitość, że mamy y, sieci, które możemy jakby złapać w nie wiele ryb, tak? I wylewa się wręcz nas, tak jakby, ale też tego, takiego naszego dzbana, który mamy na głowie. Więc tutaj jest jakby olbrzymi dobrobyt chciał się do nas dostać, tak? Mm. To oczywiście może być jakaś kasiora wam wpłynie skądś, nie wiadomo jak. Ale to jest taki bardziej dobrobyt, mam wrażenie, nie wiem, w, w miłości bliskich, w takiej walucie właśnie czułości, miłości od kogoś, dobrobyt, jeśli chodzi o robienie tego, co kochamy, o to, że mamy, wiecie, na przykład ja mam pyszne masło orzechowe, cały litr kupiłam, jestem zachwycona. E, takie rzeczy, które nas uszczęśliwiają, tak? To jest coś takiego. I to jest takie uczucie, że no ty masz taki potencjał, że ty po prostu jesteś taką osobą, która to jakby ma w swojej energii, nie? E, a jednak coś tutaj jest takiego, że nie możesz się na coś zdecydować. Nie możesz się może zdecydować, gdzie tą sieć rzucić. <laughs> W jakie rejony. Dobra, co dla Was do przekazania jest? Zaczniemy od tego, jak możecie się w tym czasie pełni sobą zaopiekować. Cześć wszystkie dziewczyny. Maniasz przeczytam, bo tak was dużo fajnie pisze zawsze, że mm, Anusiaczek, Monika, Paulina, Bogumiła, Anna, Agaja, Monika, Obfitość, mówisz tak, Mona, Jolanta, Agnieszka. Pozdrawiam serdecznie dziewczyny. To już mi się karta ten. Uuu, oczyszczanie dźwiękiem. Oczyszczanie dźwiękiem. Więc jeżeli macie taką możliwość, to pójdźcie sobie na jakieś... Kurczę, no dzisiaj też mi dziewczyna robiła czytanie i tam było, że ja mam się oczyszczać misami. <laughs> Więc może zrobię coś, zobaczymy na pełnię z misami, ale ogólnie dla Ciebie. Ma Ty, tutaj jest zalecenie oczyszczanie dźwiękiem, więc albo sobie gdzieś posłuchaj, w internecie jest dużo takich osób, które robią, z misami pracują, tutaj są akurat takie misy kryształowe. Albo sobie, jak masz w domu jakiś instrumencik, bębenek czy coś, to sobie postukaj. Albo jak masz jakieś dzwoneczki, to też sobie poużywaj. Ja ma tutaj mam misę na stole i dzwoneczek taki, to wam też zrobię. A co? Zamknijcie sobie oczy. Wdech i wydech.
Ja się roz... ja od razu <laughs> rozpadam się, jak ten dźwięk słyszę. Dobrze, e, słuchajcie. No jeszcze mi ręka sięga po uzdrowienie, no bo to jednak pełnia w pannie. <laughs> Panna też dba o zdrowie. E, co jest do uzdrowienia? Kreatywność. A, widzisz. I tu jest to, bo ja tutaj widziałam ten kielich i od razu myślałam, właśnie o tej karcie myślałam. <laughs> Albo przynajmniej o kreatywności takiej wypływającej z nas, tak? Zobaczcie, ten obraz się powtarza właściwie, tak? Macie tutaj, z kielicha wypływa dobrobyt, z kielicha wypływa dobrobyt, wypływa kreatywność. Dzielicie się czymś kreatywnie i to wypełnia też kogoś innego kielichy, tak? Piękne. To jest dosłownie ta sama karta właściwie, tylko podkreślona jeszcze raz. Więc w tą pełnię może otworzy się w tobie jakaś potrzeba kreatywności. To oczywiście może być dla niektórych z was seksualność, żeby się nią dzielić i że będzie z was wypływać. Ale ja tutaj bardziej czuję jednak taką e, kreatywność jako taką, tak? E, tu jest zadbanie o siebie, o swoją energię, o dzielenie się tą swoją energią z innymi, rozświetlenie swojego życia i, świat, i życia innych, i świata innych, tak? Więc tutaj te karty kreatywności, no piękne. No to jest jakby centrum wszystkiego u was. U was się kreatywność zadzieje, mimo że niby panna taka uporządkowana i taka zdrowa i taka wszystko ten, a tutaj u was nagle, u was to sprawi właśnie, że wy się otworzycie na coś i że ten porządek pójdzie w pizdu, za przeproszeniem, bo kreatywność jest taka dzika, tak jak seksualność, ona jest taka, wiecie, naturalna, taka, że nas, nas wypływa i nie hamować tego, bo to może was, to najwyraźniej może was, was uzdrowić w jakiś sposób, tak? Więc brać to. Brać to. Dobrze, co chcą karty przekazać na ten czas pełni dla Was? No, już mi leci. Uuu, że może się pojawić jakiś czaruś, co będzie chciał Was podbudować waszą, wasze poczucie własnej wartości. On to jest taki, że on nie chce dużo od nas, on tylko chce nam pokazać, jak jesteśmy piękne, wspaniałe i cudowne. To jest zazwyczaj osoba, która pojawia się na chwilę, więc może w ten weekend się pojawia jakiś, jakiś chłopak, który też będzie chciał od Was tą obfitość, tą seksualność i tą kreatywność siorbać. No taki, wiecie, no fajny jest. On jest, ja bardzo lubię tą kartę. Ona jest dla mnie taka czuła, ciepła, taki słodziaczek, który się pojawia. Troszkę taki Casanova, który, wiecie, on kocha wiele kobiet, tak? Ale, ale jakby jak jest, skup-, jak jest przy was, to jest skupiony tylko na was i tylko dla was. Więc um, taki, no właśnie, taki pełen ciepła, miłości, wsparcia, adorujący mężczyzna. Um, tudzież wasz mężczyzna może wejść w taki stan, że będzie taki się czuł i tak będzie miał ochotę was poadorować troszkę, nie? I macie też dwójeczkę kapsów. Tutaj jest dużo czułości, miłości, takiego wsparcia drugiej osoby, ale wy, też wymieszanie energii. No może być jakiś seksik, słuchajcie, sorry. Tutaj ewidentnie idzie w tym kierunku też. A może być tak, że będziecie na jakichś warsztatach, gdzie będziecie malować razem albo robić coś razem i to też będzie taki przepływ energii, połączenie energii z kimś innym.
Eee, to oczywiście może, może też mówić o tym, że w tą pełnię ta wasza relacja po prostu będzie kwitła, tak? Z kimś. Może to może być związek oczywiście, albo jakaś relacja ogólnie. No i tyle to już jest, słuchajcie, no to właściwie co tutaj, dużo już jest informacji, ale jeszcze wam wyciągnę. No co ja wam wyciągnę z tych kart? To jest taki lekki, miły przepływ, taki coś takiego, że będziecie się czuli dobrze, dobrze, pełni energii, tak? Mm. O, synergy. No, a synergia to, to się łączy z tą kartą, nie? Taka synchronizacja. E, częstotliwość tej karty wspiera nasze mm, pozwolenie i akceptację na takie nie do końca oczywiste i nie, nie zawsze takie rzeczy, których jeszcze przedtem nie zauważyliśmy, e, połączenia w nas, tak? Że coś, co nie zawsze, coś może czego kiedyś nie widzieliśmy, albo coś, co nie było dla nas oczywiste, nagle się połączy w całość i zobaczymy coś na nowo w inny sposób, tak? E, I to jakby rezultatem tego będzie zobaczenie mm, jakichś związków, związków w jakiś inny sposób e, i funkcjonowania, pracowania, myślenia, relacji, miłości, ogólnie bycia, tak? Że tak jakby spojrzycie na coś w inny sposób przez tą pełnię, może przez tą kreatywność też jakby przez ten filtr i coś to was otworzy, jakieś spojrzenie, może to będzie jakiś facet, który jest w waszym otoczeniu, a wy nigdy nie zwróciłyście na niego uwagi w ten sposób, a teraz nagle, o, a tu Zenek, może Zenek, hmm, kto wie. I może to będzie przygoda na weekend, a może to będzie na coś więcej, tak? No, sama nie wierzę, że gadam o takich miłostkach, bo zazwyczaj tego nie ma u mnie w czytaniu, ale tutaj ewidentnie u was jest taki klimat, no to co zrobię, no. Albo kreatywność, tak? No ale ten Zenek tu się, Zenek tutaj się wciska, jakby nie było. Ta karta też przypomina nam, żeby wznieść w sobie nieznajome, to co, niezna, to, co nieznane, tak? Żebyśmy mogli współkreować początek czegoś nowego w naszej rzeczywistości, więc no słuchajcie, i co? I to jest takie bum bum, ja tu jestem, ja się czekam, żebyś mnie zauważyła, ja tu jestem w twojej rzeczywistości i chcę, żebyś dostrzeżony, dostrzeżona, tudzież i to właśnie może być nowy sposób kreowania, albo może to być jakaś osoba taka w, z seksualnością to związane może być, no wiecie, no tak ładnie to ujmę. Yy, karta od aniołków dla Was na koniec. Karta od aniołków dla Was na koniec. O, już mi się to... O!
Możliwości i zmiana! <laughs> Nowa brama. Więc słuchajcie, no ta pełnia to jest dla Was sztos, nie? Tutaj proszę bardzo, co robimy? Pozwalamy, żeby ta kreatywność, seksualność się z nas wylewała. Jak gdzieś idziemy na imprezkę w weekend, to nie, wiecie, nie żałować sobie czerwonej sukienki czy czegoś takiego fajnego, sexy. No tu jest po prostu jakaś okazja się fajna zdarzy i możliwość zmiany, tak? Mm, więc e, korzystajcie z tego w tą pełnię. Następne czytanko, następna karta, następny wybór, proszę bardzo. I tu mamy księżyc i kartę. No zobaczcie, co, co, poczujcie, co ona wam mówi, co wam mówi, no poczujcie. Balans, no nie? Dwa dyski, no, żeby było ciekawej, dwa, dwa dyski, okej, dwa dyski. No to jest balans ewidentnie, to jest coś takiego, to jest taka karta, ona mi się zawsze kojarzy z czymś takim jak zrównoważenie w sobie materii i duchowości, to raz. E, tutaj jest bardzo dużo takiego spokoju w tej karcie, ten księżyc, te drzewa, ta równowaga taka w tym krajobrazie, że to jest jakby e, podzielone równiutko, on stoi po środku, jest ten taki wąż, który przepływa, który mm, jakby mówi o tym zataczaniu kręgu, ale też o takiej stałości, o jakiejś ciągłości, o tym balansie, równowadze, tak? I ta dwójka dzieci, która z tego może wyjść, czyli mm, taki po prostu, um, no właśnie, co po prostu? Owoce czegoś, tak? Ale takie, że jakby wprowadzanie w swoje życie balans może dać nam owoc takiego, takiej równowagi. I też czuję taki, wiecie, spokój, płynność i taką, tak jakby mi się prawe i lewe ramię wyrównywało, nie? Słuchajcie, zrobimy coś takiego, takie prościutkie, szybciutkie. Zamknijcie oczy, nogi na ziemię, stopy, bo przynajmniej sobie wyobrazić, że macie. I zróbcie coś takiego. Zróbcie, weź, weźcie wdech. Można pociągnąć od ziemi, tak jakbyśmy mieli korzenie zapuszczone do ziemi, tak? Wdech. Wdychamy powietrze do punktu hara, czyli do takiego zbiorniczka za brzuchem, pod pępkiem, tak? Wdech. I z wydechem skupiamy się na tym pępku. I teraz nawet nie musicie myśleć o tym hara, po prostu skupmy się tak. Wdech. Do pępka można dotknąć tej ręki, rękę sobie położyć, żeby wyczuć to. I wydech do czubka głowy. Wdech do pępka, wydech do czubka głowy. Wdech do pępka, wydech do lewego ramienia. Wdech do pępka, wydech do prawego ramienia.
Wdech do pępka i mówicie sobie, jestem zrelaksowana. Wdech do pępka, wydech. Otwieram się na balans. Wszystko. Bo to jest takie zrównoważenie też, nie? Dwóch y, stron. Dobra, co możecie w tą pełnię u siebie uzdrowić? Podejście do obfitości. A obfitość to jest co? To tutaj akurat są pieniądze, tak? Ale to też są, mm, to też jest obfitość taka dana nam, o, ale to mi się już zrobiło tak, wiecie, słabo trochę po tym oddychaniu. Ważne jest oddychać. Oddychanie, słuchajcie, zmienia wszystko. Eee, ta karta mówi o obfitości, takiej troszkę ukrytej u Was jakby, że ona jest gdzieś tam skryta w Was i w to wiara, że możecie mieć jakąś kasiorę albo obfitość taką w kontekście, nie wiem, dobrobytu finansowego, albo dobrobytu uczuciowego, albo dobrobytu bycia w jakiejś grupie ludzi kochających Was, czy i Wy ich kochacie, tudzież dobrobytu, w, nie wiem, no dobrobyty wszelkie, wiele ma imion, to może być coś, co kochamy robić i jesteśmy zachwyceni, że tak mamy. Tudzież, tak jak mówię zawsze, dobra kawka rano, jakieś masło orzechowe, coś tam takiego, co lubimy. Ja ostatnio miałam o, pyszne placki gryczane masłem orzechowym. Rewelka. Ehm, też Cię pozdrawiam, Christo. Znaczy, yy, tak, bo Ty masz Ewa. Ewa. Yy, to masz wpisane inne imię, ja zawsze się mylę. Yy, dobrze, co jest dla Was do przekazania? Ja czuję mięciutko w nogach już, także słuchajcie, jest dobrze. I co jest do przekazania dla Was z kart aniołków? To jest... Uff, spójność. Widzicie, czyli u Was jest znowu podkreślony ten balans, że potrzeba jakiejś integracji, żeby to wszystko się coś w Was zrównoważyło, wyrównało, tak? Eee, tutaj jest ta piękna kobieta w tych pięknych kwiatach, czyli pełno tego dobrobytu wokół. <laughs> A my jesteśmy tak rozhuśtani, że wiecie, on nie ma jak wpaść do naszego życia, nie? Dopasuj swoje działania, które dotyczą tego, co jest dla ciebie dobre, do własnych wartości i wewnętrznych przekonań. Czyli, o, tu się pojawia temat, który jest bardzo ważny teraz, słuchajcie, że nie myślimy o tym, co myślą o nas inni, nie myślimy o tym, co z zewnątrz się dzieje, tylko skupiamy się na środka, na środku. I czujemy to, co my chcemy czuć, i czujemy to, co my chcemy wiedzieć i mówić, i czujemy, że to nasza prawda jest najważniejsza dla nas. Nie to, co świat mówi, tylko to, co jest w nas. Tu jest poczucie bezpieczeństwa, tu jest zintegrowanie, tu jest balans w środku, w nas. Ten świat zewnętrzny nam tego nie da. My musimy to znaleźć w sobie, tak? O, się wzruszyłam, jak o tym mówię, słuchajcie. Mm, ważne jest, żeby nie martwić się to, co inni. Jak ktoś nam coś powie, o Boże, Zośka, bo ty nic nie wiesz.
No i co, Genka, co ty możesz mi mówić? Ja wiem swoje. Tak się odpowiada. Albo się w ogóle nie... Po prostu chodzi o to, żeby się nie przejmować tym, co inni mówią o nas, do nas. Hmm, może przyjąć to, jeżeli to jest ktoś, kogo kochamy, kto jest dla nas wartościową osobą, przyjąć to może jako coś warte dostrzeżenia, ale i tak nie przyjmujemy tego jako prawdę. Prawda jest w nas. My wiemy najlepiej, kim my jesteśmy i co my sobą reprezentujemy. Pamiętajcie o tym. Nie, nie, nie oceniać siebie według opinii innych, tylko według tego, co my czujemy na swój temat. No i tu oczywiście pomoże, wiecie, jak siebie lubimy troszkę, nie? Mówimy do siebie dobrze, takie rzeczy tam. Takie standardziki, nie? <laughs> Dobra. O! I macie zwycięstwo. No nie, no dobrobyt, zwycięstwo. Ale to jest wszystko, to coś się wam uda w czymś, co macie w planach, e, tudzież czego bardzo chcecie, e, ale tu jest coś takiego, ty musisz się zintegrować, ty musisz poczuć ten balans, ty się troszkę zbalansuj, przestań się miotać, przestań gdzieś wyrywać te cząstki siebie gdzieś tam na to, żeby komuś, komuś dogodzić na przykład, albo komuś pokazać, że ja to mogę to czy tamto. To jest nieważne wszystko, to jest wszystko nieważne. Ważne jest to, co ty masz w sobie i to, co ty czujesz na swój temat. A ta osoba się do tego dopasuje albo odpadnie, tak? Kropka. Więc tutaj macie piękne karty, dobrobyt, zwycięstwo, jakby, że, że zdobywacie to, czego pragniecie, ale jest uwaga, trzeba się skupić na swoim balansie, na równowadze w sobie, tak? Eee, kurczę, nie wyłączam telefonu, a tu es em eski idą. Wiadomości. Dobrze, następna. Król mieczy się pojawia, słuchajcie. Proszę bardzo. A król mieczyków, słuchajcie, to jest... Yy, Król mieczyków. No, król mieczyków to jest taki pan, który troszkę jest taki może no, chłodny w obyciu się wydaje, ale on tak naprawdę ma bardzo silnie, mocno, ładnie rozbudowaną swoją osobowość. On jest fajną osobą, taką troszkę stroniącą od ludzi. On jak przyjaciele to na całe życie, przyjaciół to na całe życie, ale tak jak mówię, on nie ma dużo przyjaciół, ma tylko takich, jak już ma to kogoś, kogo wybrał i bliskiego. Taka osoba się pojawia w waszym, w waszym mm, otoczeniu. To jest ktoś, kto może wam pomóc w czymś, właśnie może w tym odnalezieniu balansu w sobie. Ja tu czuję, że to może być jakiś brat albo ktoś z rodziny też, yy, może syn dla niektórych, ale to może być też jakiś mężczyzna, tak? Bo to są czytania ogólne. Yy. I tutaj wam jakby przypomina. I to też jest facet, który on się nie przejmuje opinią innych, nie? Także może tego was nauczy na przykład. No ktoś taki tu się pojawia, taki fajny król mieczyków, nie? No w ogóle dużo seksualności w tej, w tej, w tej pełni. No jak to w pełni, trochę dziko jest. Dobrze, co jest dla was jeszcze? Ostatnią kartę wezmę z tych kart. I to by było na tyle, bo tutaj są dobre karty, tylko skupić się na tym balansie wewnętrznym. A jeszcze to. No, radość jest optymalnym kreatorem, czyli jak mamy w sobie radość, to możemy tworzyć swoje życie takim, jakim my chcemy, żeby było, tak? Też w ogóle wszystko wokół siebie. Jak możecie o siebie zadbać w tą pełnię? No to już mam.
O, oczyść swoją energię. I tutaj jako taki pomocnik w tym pokazuję, spal sobie jakąś szałwię albo salopanto. Jak nie macie jakiejś albo białej szałwi, albo salopanto, to słuchajcie cokolwiek. Jak macie jakieś herbatki albo jakieś zioła, normalnie wsadzić w jakąś, w coś takiego, żeby się nie podpaliło, nie? I sobie spalić yy, i oczadzić sobie dymem yy, siebie tak naokoło. Można fajnie całą, wiecie, tu całą głowę, tutaj gdzieś tam do nóg i z tyłu się postarać. Po boczkach. Można też cały swój dom okadzić, słuchajcie, to jest bardzo fajne oczyszczenie przestrzeni i swojego miejsca, gdzie mieszkamy. Pamiętać o wszystkich kątach, tak? Wszystkie kąty. W każdy róg, gdzie jest, wiecie, róg mieszkania, w każdy róg, bo tam się zazwyczaj zbierają jakieś energie różne, które, nie wiem, jak się pokłócicie czy coś, to czasami tym energie się osadzają w tych kątach, tak? Więc tam oczy, oczyścić to wszystko, cały ten domek, oczyścić siebie. Takie zalecenie i to jest wszystko dla Was na, ten, na tą pełnię. Yy, Następne, następne czytanie. Następna, ostatnia osoba, proszę bardzo. Eee, tu jest, moi drodzy, trzy dyski, a trzy dyski to jest współpraca, zobaczcie, oni budują razem mur, ale wspomagając sobie wzajemnie, tak? Tutaj nie ma możliwości zbudowania temu samemu. Jedna druga osoba, jedna osoba musi pomóc drugiej, żeby to mogło powstać, to, to dzieło wspólne, tak? Ale to jest taka praca, która nas czegoś uczy. Od innych się czegoś uczymy, a ten ktoś inny uczy nas czegoś często, tak? Więc tutaj jakby współpraca. Od kart aniołków dla Was, słuchajcie, macie, o, jesteś doskonałym jasnowidzem. Otworzyć się na to, że czujecie rzeczy, widzicie może czasami, bo to różnie, wiecie, czasami widzimy rzeczy, czasami czujemy, czasami przewidujemy przyszłość. A tutaj mówi, uwierz w to, co widzisz swoim okiem umysłu, a także swoimi oczami, ponieważ swoje duchowe wizje pomagają ci leczyć, nauczać i prowadzić innych. Jeszcze raz to przeczytam, bo ja ostatnio mówię trochę niewyraźnie. Uwierz w to, co widzisz swoim okiem umysłu, a także swoimi oczami, ponieważ twoje duchowe wizje pomagają ci leczyć, nauczać i prowadzić innych. Także wiecie, nie? Eee, zaufać temu, co się pojawia. Często jest, słuchajcie, to się, zaczynamy się, my to nazywamy zrzutami z dziewczynami. Na przykład idziecie ulicą na spacerze w naturze i nagle wam się pojawia jakiś obraz albo coś, jakaś myśl przychodzi, bo u mnie to na początku były takie po prostu takie świadomość, taka pewność, że coś. I przyjąć to jako dar. To są zazwyczaj bardzo krótkie sentencje, albo krótkie uczucia, albo jakiś obrazek jasny, krótki. Eee, I przyjmować to, zacząć od tego, ufać temu, tak? To jest jakby wasza intuicja wam podpowiada pewne rzeczy. Mm, tak się zaczyna. <laughs> Różne rzeczy. Dobrze, jak możecie o siebie zadbać w tą pełnię? I tu tak jakby ta współpraca z innymi się pojawia, nie? Że dobrze może z kimś sobie o tym powspółpracować, tudzież znaleźć takich ludzi, którzy też takie, takie rzeczy robią i lubią robić, żeby się z nimi wzrastać. U Was jest zaznaczona aromatoterapia. To jest ciekawe, słuchajcie, zobaczcie, że trzy rzeczy są i one wszystkie mają taki relaksujący, uzdrawiający system, że właśnie dla niektórych, dla jednych zapachy, dla innych dźwięki, a dla jeszcze innych, co tam było? E, oczyszczenie tej energii. Super. Tutaj jest aromaterapia. Aromaterapia bardzo relaksuje. Ja czuję się teraz, poczułam taki relaks. Zapachy relaksują. Ja osobiście uwielbiam najbardziej pomarańczowe, takie pomarańcz, mandarynka i, i cytryna, ale tutaj w ogóle wszystkie lubię, które tu są, bo tu jest i lawenda, i mięta. No, aż sobie <laughs> posprayuję, bo ja sobie często dolewam nawet do wody, słuchajcie, i sprayuję sobie dom. Eee, tak. Co jest dla Ciebie do uzdrowienia w tą pełnię? Co możesz, na czym się możesz skupić? Bo to jednak w pannie, tak jak mówiłam. Uuu, no widzisz. I znowu, jeszcze druga mi się pcha. Tutaj jest jakiś wzrost, w Tobie się pojawia. I to zaufanie, że Ty faktycznie możesz coś tam widzieć i czuć. A tu jest to połączenie do takiego, do takiego, do takiej naszej wiedzy ogólnej, naszego wszechświata, takiej, że my, każdy w sobie ma, każdy w nas ma w sobie tam gdzieś tam D N A, to się mówi, albo jak tam chcecie. Ja czuję to jako bardziej jako energię. Każdy w nas ma zakodowane i ma dostęp do pewnych informacji, których sami jakby nie nauczyliśmy się, tak? Nie przeżyliśmy czegoś, a jednak wiemy coś na jakiś temat, tak? Czy czujemy coś na jakiś temat, bardziej tak to ujmijmy. I tu mówi, zaufaj temu. Jakby jak czujesz, że coś powinieneś zrobić w taki czy w inny sposób, zaufaj temu, poddaj się temu. Ale tu jest też coś takiego, jak mowa o takich, wiecie, drzewach, które są, to brzozy chyba takie są, że one mają mm, takie młode drzewka, nie? Które są, one są, wiecie, stabilne, stoją, ale jak wiatr zawieje, to one potrafią popłynąć z tym wiatrem i się nie łamią, tak? Czyli jeżeli coś Wam się wydarzy w tą pełnię y, takiego, że warto gdzieś tam troszkę się przegiąć, nagiąć, to zrobić to po to, żeby się nie złamać, tak? E, to tak, no tak się pokazało, no to przyszło. No, jeszcze raz wzięłam tę kartę. No dobra, no wzięłam, no co? O, warsztaty i seminaria, to może macie pójść na jakiś kursik, żeby otworzyć jeszcze bardziej w sobie te zdolności jasnowidzenia, tak? Proszę bardzo. Karta mówi, wysłuchiwanie i wygłaszanie przemówień jest częścią Twojej duchowej ścieżki i celu. Bądź otwarty na nauczenie i uczenie się. Czyli może być tak, że Wy w przyszłości też będziecie uczyć czegoś, tak? Tudzież teraz macie już taką możliwość i się jeszcze pękacie, no to tutaj mówi zacznij. Dobra, mm, ostatnia karta dla Was. Niewinność, czystość, dużo emocji, duża woda, rybki pływają, oczyszczanie, jakieś uzdrawianie od korzeni, ja tu czuję i aż mi nóżki mrowią. Oczyszczanie od podstaw, tak? To serduszko piękne i te nasze ramiona rozpostarte na tym, z tym drzewem, ta energia światła z tyłu, czyli jakieś wsparcie opiekunów duchowych.
No tutaj, słuchajcie, jest takie uczucie, jakbyście byli na jakiejś ścieżce i jesteście wspierani przez waszych opiekunów duchowych w tym. E, tu jest praca z emocjami, tutaj jest oczyszczanie czegoś od korzeni, więc może gdzieś nawet rodowo. To się wszystko w was dzieje, tudzież zadzieje się niedługo. Warto spojrzeć, jeżeli wam teraz przyjdzie gdzieś do głowy, gdzieś się wrzuci się, nie wiem, na Facebooku, czy gdzieś, czy ktoś poleci, najlepiej z polecenia jakiś kurs, iść, słuchajcie, mm, zaufać temu. E, bo tutaj jest, jak, tutaj jest dużo wzrostu, dużo rozwoju, współpracy z, in, z innymi, więc może właśnie współprzebywanie z kimś na jakichś kursach, mm, uczenie się od siebie wzajemnie. E, no tyle wam powiem. Taki jest wasz ten, ta pełnia. I co? I tyle. Zobaczcie, szybciutko, nawet pół godziny nie minęło. Jakieś takie ekspresowe to czytanko. Ale to było bardzo dużo informacji. Zresztą ja czasami jak mówię szybciej, to to szybciej płynie, nie? <laughs> Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, dbajcie o siebie, buziaki.